Gdyby na przykład się okazało, że mamy chłopca, to my z Tomkiem byśmy cieszyli się dosłownie tak samo. Dosłownie. Bo no, naszym marzeniem jest mieć dużą rodzinę i mieć dużo córek i mieć dużo synów, więc no tak samo bym się cieszyła. Czy chłopczyk, czy chłopczyk, czy dziewczynka, dla nas nie ma znaczenia, bo chcemy mieć po prostu dużo dzieci. Ale póki co jest dziewczynka. Zaraz pokażę Wam prezenty, jakie dostaliśmy na imprezie, a raczej jakie dostała Dzidzia, bo większość prezentów jest dla Dzidzi. Ale najpierw zaproszę Was na nowy film na YouTubie, bo jest już film z ostatniej imprezy Gender Reveal i ten film jest taki, to jest taka piękna pamiątka, po prostu jak my go obejrzeliśmy z Tomkiem, to byliśmy takie, no po prostu cudo, wyszedł pięknie. Więc yy, no koniecznie go zobaczcie, bo to jest, to są takie emocje, nie da się tego opisać. No po prostu wszystko związane z Dzidzią to są tak potężne emocje, tak piękne. Cudo. Kolejny komplecik to jest taki błękitne body i do tego jest taka czapeczka. Czapeczki to jest po prostu coś najsłodszego na świecie. Ta czapeczka jest taka malutka, że wchodzi po prostu na pięść. I jeszcze do tego są takie skarpeteczki. Więc to jest cały zestaw, słuchajcie. Czapeczka, skarpeteczki i body. Boże! Ja oszale... Ja, słuchajcie, ja oszaleję. Boję się, że oszaleję na punkcie zakupów e, dla Dzidzi. Jak dostałam te prezenty, to są pierwsze właśnie ubranka dla Dzidzi i ja już oszalałam. Więc boję się, co będzie po prostu pod koniec ciąży. No dobra, to lecę z prezentami. Zacznę od ubranek. To jest takie body. Born in twenty twenty-three. Jezu, jakie malutkie, Boże. I do tego body są takie spodenki. <laughs> Ja nie wiem, jak ja widzę y, rzeczy dla małych dzieci, to od razu zaczynam mówić takim głosem. Bo to jest takie słodkie, takie słodkie. Boże, jakie malutkie. Tutaj dla Dzidzi jest taki kombinezonik sportowy Adidasa. No idealny na trening, idealny już od małego, już od noworodka. Będę zabierać Dzidzie na treningi. I mam dla niej strój, no po prostu jak to zobaczyłam, to mówię tak. <laughs> Buciki. I to są buciki właśnie w komplecie z tym e, dresikiem. One są takie malutkie, że po prostu są długości moich palcy. To jest... Dobra, tutaj e, drugie buciki. Otwieram, już wam otwieram. O Boże, aż mi się rzęsa zawinęła. No coś słodkiego. Takie misiaki. Przepiękne. Dziękuję. Kolejne prezenciki to misiaczki. Pierwsze zabaweczki dla Dzidzi. Co my tu dalej mamy? Smoczki. No to tu muszę jeszcze się mm, troszeczkę rozeznać w temacie smoczków, e, bo nie wiem, kiedy się smoczki daje, w sumie nic o smoczkach jeszcze nie wiem, więc muszę dużo poczytać albo się wypytać moich dziewczyn. E, no i to jest, słuchajcie, coś pięknego. To jest baby book. E, nasza historia. No i to będzie taki album nasz rodzinny. To jest spis treści, część pierwsza, nasze początki, historia naszego poznania, drzewo rodziny, twoi najbliżsi. Część druga to jest ciąża, więc zdjęcia z ciąży, wszystkie informacje można sobie zapisać. Część trzecia, witaj na świecie, jak już dzidzia będzie na świecie. Część czwarta, pierwsze lata życia. Więc to jest pamiątka cudowna. Dziękuję wszystkim. Tak więc cudowne, cudowne prezenty. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I myślę, że to są w ogóle super inspiracje, na przykład jeśli ktoś z waszej rodziny będzie robił taką imprezę, no to już wiecie, co można kupić na taką imprezę. No ja nie spodziewałam się prezentów, bo y, będę jeszcze robić imprezę baby shower, to już jest tak bliżej porodu taka impreza, y, no więc y, no jest wtedy taka tradycja dawania prezentów. Tu się nie spodziewałam, a jest dużo tych prezentów, więc dziękuję, no cudo. Cudo. No i czas, żeby teraz Lil Masti zwariowała na punkcie zakupów. To już jest ten, to już nadszedł ten czas. Boże. Tu jest jeszcze taka duża zabawka. I to jest, słuchajcie, stolik muzyczny. E, czyli Dzidzia sobie siada i naciska tutaj właśnie te wszystkie przyciski. One świecą, one grają, więc bardzo fajna zabawka rozwojowa dla dziecka. I tu jest nawet napisane, że to wszystko nie tylko na długo skupia uwagę dziecka, ale też pomaga w rozwijaniu jego koordynacji wzrokowo-ruchowej i zmysłu słuchu. I na każdym opakowaniu, jak kupujecie zabaweczki, jest właśnie napisane, od jakiego miesiąca one są, yy, no, Dla, dla jakiego dziecka one są, tak? Tutaj jest napisane, że plus dwanaście miesięcy, ale ja myślę, że śmiało dużo młodsze dziecko może sobie siadać przy takim stoliczku, naciskać sobie i, e, i się bawić, a przy tym też rozwijać. A tutaj, słuchajcie, przyszła do mnie ogromna paczka z Oceans Apart, więc wymieniam sobie garderobę. O matko, ile tutaj tego jest! Wow! No i kolor, it's a girl! Nowe ciuchy, słuchajcie, na wiosnę, ale też y, treningowe oczywiście, więc o kurczę, ale będą piękne nagrywki, jakie będą piękne zdjęcia. Wiecie co, nagram wam, e, poka- pokażę wam po prostu siebie w różnych stylizacjach. Połączę jakoś fajnie te e, ciuchy ze sobą i wam ponagrywam, bo mm, ile tego jest, dziękuję.
Come on, baby. Czekajcie, tylko przyciszę. Nie cały czas trwają emocje. Jest córeczka.